Załoga z numerem 24. Za kierownicą mieszkanka Pieszyc, zdobywczyni wielu tytułów.
Cześć, Kaha Balawejder z tej strony.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu Kobiety Motorsportu. Tym razem moją gościnią jest Kaha Balawejder, tak jak słyszeliście, która startuje w wyścigach, startuje w rajdach i robi coś niesamowitego, a przede wszystkim jest w tym szalenie konsekwentna, a najlepsze jest to, że w tym roku, w 2025, zapisała się na kartach historii polskiego motorsportu. W jaki sposób? Posłuchajcie, zapraszam Was. Ja jestem GratoWiedźma, to jest mój podcast, a jeżeli chcecie zostać moimi patronkami albo patronami, zapraszam na Patronite'a. Ewentualnie, jeżeli podobają Wam się te treści, możecie mi postawić kawkę na supli albo talon na galon do mojego busika, którym dojadę na kolejne spotkania i kolejne rozmowy. A teraz jedziemy!
Jestem kierowcą wyścigowym.
Czym to się różni?
Różni się to bardzo wieloma rzeczami. Przede wszystkim wyścigi odbywają się na zamkniętym torze i ścigamy się z innymi samochodami, które jadą obok nas. Na rajdzie są to odcinki zamknięte od ruchu ulicznego, no i ścigamy się ze swoim czasem, najlepszym czasem. Ścigamy się sami ze sobą.
Ale ty masz też doświadczenia w wyścigach górskich, które są czymś kompletnie innym niż takie wyścigi torowe, a jednocześnie są dość bliskie rajdom, prawda? Można tak powiedzieć.
Myślę, że można to połączyć, ponieważ wyścigi górskie są, jak sama nazwa mówi, wyścigami, więc tutaj jest kwestia tego czasu. Natomiast odbywają się na zamkniętym odcinku, na tak zwanym, no można powiedzieć, OS-ie. Więc jest to połączenie i wyścigu, i rajdu.
W tym roku spotykamy się na 10. jubileuszowym rajdzie Wikinga. Dla ciebie, który to jest Wiking za kółkiem?
Jest to bodajże czwarty Wiking za kółkiem, natomiast dwa pierwsze jechałam jako zerówka, jako funkcyjny samochód, natomiast drugi jako już zawodnik.
Ten rok jest też dla ciebie takim chyba przełomowym, prawda? Bo wyszłaś z tego amatorskiego świata w trochę inną rzeczywistość. Opowiedz o tym w ogóle.
Tak, to prawda. Ten rok jest zdecydowanie przełomowy, ponieważ jako kierowca wyścigowy pojechałam w wyścigowych samochodowych mistrzostwach Polski, więc jest to już profesjonalne, są to już profesjonalne zawody. No i tam innym samochodem, nie moją Maździnką, udało się uzyskać, zdobyć tytuł mistrza Polski w wyścigu enturance, w wyścigu dwugodzinnym, więc nie dość, że jednocześnie jest to przełomowy, pierwszy raz debiut, no i tak cudownie zakończony.
Jazda Porsche. Pamiętasz swój pierwszy przejazd w ogóle na torze, jak już wsiadłaś do tej maszyny?
Tak, pamiętam, to był październik zeszłego roku. Pamiętam to doskonale, ponieważ padał deszcz. Nic nie umiałam z tym zrobić, nie wiedziałam, jak mam to uruchomić, włączyć, ruszyć przede wszystkim, bo tam jest trochę inaczej się rusza.
Idealne warunki na...
Jak zaczął padać deszcz, to tylko krzyczałam, gdzie się włącza wycieraczki. Także to jest taki <laughs> blondynki, tak trochę jak blondynka się czułam za kierownicą. Także pamiętam bardzo dobrze, ale pamiętam, że ten dzień skończyłam z taką pozytywną energią, że kurczę, to jest jednak do zrobienia, decyduję się, jedziemy.
Super. A w zasadzie zrobiłaś coś niesamowitego, bo pojechałaś swój debiutancki sezon w tej całej serii wyścigów. No i od razu pudło. Jak to się robi?
Wiesz co, to jest, mogę powiedzieć, że to jest szczęście nowicjusza, ale chciałabym, żeby tak nie było.
No nie wiem, nie każdy.
Natomiast kosztowało mnie to trochę pracy. Nie powiem, że nie. Kosztowało mnie to nawet więcej niż trochę pracy. Więc jest to przede wszystkim praca, wsparcie ludzi, ponieważ miałam bardzo dobrych trenerów, wsparcie mechaników, wsparcie generalnie wszystkich dookoła. No i trochę takiej umiejętności, którą nabrałam wcześniej w innych samochodach. No i to zaskutkowało tym, że się udało.
To jest bardziej taka praca nad psychiką, czy bardziej taka praca nad wczuciem się w nową maszynę, poczuciem jej?
Przede wszystkim jest to praca w samochodzie, jest to praca na telemetrii, ale jakby nie można powiedzieć, że nie ma tutaj nic jakby z pracą z psychologiem czy z pracą nad swoją głową, bo ja wywodzę się ze sportu i generalnie wiem, że zawody można przegrać w szatni, nie wychodząc. No i tutaj rzeczywiście trzeba było stanąć na wysokości zadania, żeby tych zawodów w szatni nie przegrać, ponieważ środowisko porszowe jest bardzo takie hermetyczne, tam są przede wszystkim mężczyźni, nie ma kobiet i tutaj trzeba było się przełamać, żeby jednak pokazać im, że kobieta może jeździć takim samochodem i kręcić bardzo dobre czasy i ścigać się razem z nimi, co dla nich nie jest proste, ale widzę tą zmianę, jakby z roku na rok widzę tą zmianę, że panowie się przełamują i dopuszczają do swojego grona również kobiety.
No właśnie, jak już poruszasz ten aspekt, bo ta nasza rozmowa ukazuje się w cyklu Kobiety Motorsportu, więc ten pierwiastek kobiecy jest też dla mnie ważny, bo myślę, że dziewczynom jest nadal, mimo że mamy 2025 rok, <clears throat> nadal trudno wejść w ten świat i nadal jest to dla nich też takie wyzwanie, Nie tylko wsiąść w auto, nie tylko, nie wiem, pozyskać jakiegoś sponsora na start, czy jakieś wsparcie, żeby w ogóle móc jeździć, ale też zmierzyć się z tymi mężczyznami, którzy z jednej strony są na przykład super i tutaj ej, fajnie, mamy dziewczynę, ale są też tacy niewspierający do końca, nie? Wykluczający trochę.
Tak, to jest prawda i ja pamiętam swój początek, kiedy wchodziłam właśnie w zespół, gdzie mechanicy patrzyli na mnie. Pierwszy sezon w ogóle byłam jako kibic i przyjeżdżałam tam na zawody, ponieważ mój partner jeździł, więc oni mnie traktowali jako partnerkę kierowcy i wszystko, co ja powiedziałam, to było takie, okej, ona coś mówi, ale w sumie to, no, to jest tylko jakby kibic. I to wejście takie pierwsze było trudne, pewnie dla nich i dla mnie również, bo nie każdy wiedział, jak się ma zachować. Ja bym chciała, żeby oni mnie traktowali na równi z innymi kierowcami. Oni nie do końca chcą to zrobić, bo jednak mimo wszystko jestem kobietą, więc czasami zdarzały się takie sytuacje, że na przykład ktoś przeklnął i mówi, przepraszam Kasia, przepraszam. Ja mówię, słuchaj, no bez przesady, no jesteśmy po prostu w boksie, różne rzeczy się zdarzają, ja też sobie czasami potrafię powiedzieć coś na K. I to nie jest Kasia. Więc było różnie, natomiast z biegiem czasu, jak już weszłam w to środowisko, to powiem szczerze, że no jest bardzo dobrze, no, jest bardzo dobrze. Ja też jestem taką osobą, która skraca dystans, więc bardzo szybko jakby potrafiłam wejść w to środowisko i jakby z nimi się zintegrować i oni zobaczyli, że ze mną można i pożartować, i porozmawiać na poważnie o ważnych sprawach i zapytać, jak się prowadzi samochód, ale też zapytać, jak zrobiłam to ciasto, bo takie też przywożę czasami na serwis. Więc naprawdę o różnych kwestiach można było porozmawiać i było bardzo fajnie. Natomiast rzeczywiście kobietom nie jest dalej łatwo, ale już nie traktujmy tego, że nie jest to niemożliwe. To już jakby minęło, już te kobiety są w każdych dyscyplinach i to nie jest tak, że już jest to hermetycznie zamknięte i w ogóle wejść nie można i w ogóle kobieta to B. Owszem, są takie jednostki, które jakby wewnątrz nie dopuszczają do tego, żeby kobieta jeździła. Kobiety są do garów, brzydko powiem, i oni się nie zmienią, ale to są jednostki mężczyzn. Natomiast gro mężczyzn akceptuje i często wspiera kobiety.
To jest super wiadomość, a też w twoim przypadku chyba naczekałaś <laughs> się na ten moment, w którym w ogóle mogłaś usiąść za kółkiem i zacząć startować w zawodach różnych motorsportowych.
No nie mówmy, ile to trwało, <laughs> <laughs> Omijmy ten aspekt, ale rzeczywiście mnie nie ciągnęło do tego kółka tak od samego początku.
Nie.
Mówię o takiej sportowej jeździe, ponieważ tato jeździł, więc ja jeździłam z tatą na serwis, ale jakby nigdy nie siadałam, żeby kręcić bączki i jeździć kajotesy. I dopiero 6 lat temu zaczęłam, także nie mówmy, jakim to było wieku, ale w wieku można zaczynać różnym.
Nie. Ale to właśnie jest...
Niekoniecznie w wieku tam 8 czy 10 lat.
Ale to jest też świetny przykład na to, że nie musisz być kimś, kto zaczynał, nie wiem, od trzeciego roku życia, go-karty, potem coś tam, potem coś tam, potem KJS-y przez ileś lat i ma jakieś takie niesamowite zaplecze, że to nie jest tak jak z grą na skrzypcach, że jak nie zaczniesz w młodym wieku, to potem już przepadło, że jeżeli chcesz,
Można to zrobić, natomiast rzeczywiście nie ma co ukrywać, im ktoś szybciej zacznie, prawda?
to można to zrobić.
Tym jest łatwiej, bo potem trzeba dużo, dużo pracować i nadrabiać. Jak ja bawiłam się, lalkami się nie bawiłam, ale jak ja tam miałam inne aktywności, no to koledzy kręcili bączki pewnie gdzieś, nie wiem, pod sklepem czy gdzieś na polu. Mnie to ominęło i teraz muszę robić to sama <laughs> na polu.
Ale to też jest fajna przygoda. To jest coś, co sprawia, że masz swoje życie po prostu.
No tak, to jest niesamowite, to zabiera mi tyle czasu i energii, <laughs> więc ja chciałabym robić i to, i to, i tamto, a rzeczywiście ten motorsport jest bardzo czasochłonny i jak przychodzi taki czas, no to wszystkie ręce na pokład i cały czas oddany tylko dla tego, dla tej aktywności, więc
Wybrałaś sobie też takie auto na swoją rajdówkę.
ono mnie wybrało.
Ono ciebie wybrało.
Głaszczę, tak, bo ono mnie wybrało.
To nie jest chyba najłatwiejsze auto, zwłaszcza na takie konkurencje jak wyścigi górskie, w których nim startowałaś.
Wiesz co, to jest bardzo dobre auto do wyścigów torowych, ponieważ ja zaczynałam właśnie od wyścigów torowych, od time attacków i to było świetne auto, ponieważ jest niziutkie, dobrze zbalansowane i tak dalej, i tak dalej.
Ono się pięknie w zakrętach trzyma, nie?
I ono się nie nadaje na rajdy, nie ma co oszukiwać. Więc to nie jest rajdówka, to jest po prostu wyścigówka, więc do rajdówki jeszcze jej dużo, dużo brakuje.
Toróweczka super.
Tak jakby ją napompować do XXL, to może by była ok wtedy.
Ale silnikowo wyrabia czy...
To jest wolnossące 2.0, więc mamy 180 koni, całe nic tak naprawdę, więc nie jest najsłabsze, ale też do tych samochodów kolegów jeszcze dużo, dużo nam brakuje.
Ale z drugiej strony to jest bardzo fajne auto, żeby technikę ćwiczyć, prawda?
To jest świetny samochód do nauki, oczywiście do nauki jazdy tylnonapędowym samochodem, która jest dosyć trudna, nie ma co ukrywać i wszyscy z przednich napędów boją się tylnonapędowych samochodów. A uważam, że Łatwiej jest pewnie w drugą stronę, z tylnonapędowego przejść na przednionapędowy, ale bardzo dobrze można się uczyć reakcji, linii. Naprawdę ja jestem w ogóle zwolenniczką tego, żeby zaczynać na torze i poznawać limity samochodu swoje, poprawną technikę jazdy, poprawną linię, która bardzo się przydaje właśnie na rajdach, bo tutaj też trzeba wykorzystywać każdy metr jakby drogi, a oprócz tego włączyć jeszcze ten kolejny zmysł, że gdzieś jest brudno, gdzieś ktoś wyniósł wcześniej jakieś błoto, więc dochodzą jakieś dodatkowe umiejętności, a tamte podstawowe już mamy jakby zakorzenione. Więc polecam ten samochód do nauki i do fanu z jazdy po prostu.
No jazda taką miatką to jest czysta frajda chyba, nie?
Ogromna, ogromna.
Super. Słuchaj, to ja Ci dziękuję bardzo. Może na koniec jeszcze tylko dwa słowa do innych dziewczyn, które chciałyby wejść, a trochę się boją.
Przede wszystkim nie ma się czego bać. Ja polecam, może nie znaleźć, ale spróbować, postarać się, znaleźć sobie środowisko, gdzie będzie się ktoś czuł dobrze. Czy to będą wyścigi, rajdy, wyścigi górskie, ale znaleźć sobie dyscyplinę i środowisko, gdzie sama dziewczyna będzie się czuła po prostu swobodnie i dobrze. I wtedy od tego zacząć i sobie iść krok za krokiem. Nie trzeba zostawać w tej jednej dyscyplinie sportu. Natomiast drzwi są otwarte, bo każda kolejna dziewczyna nie będzie tą pierwszą, więc już jest to wszystko pootwierane. Wchodzić, działać, jeździć. Jeździć, jeździć, jeździć i nie martwić się, że coś tam nie wychodzi. Kiedyś wyjdzie.
Super.
Jak widzicie, Kaha Balawejder jest mega pozytywną dziewczyną, jest mega pozytywną zawodniczką i myślę, że nawet troszkę za skromną, bo musicie wiedzieć, że naprawdę jest pierwszą kobietą w historii Polski, która zwyciężyła w wyścigu Endurance w klasie Porsche GT3 Cup. Więc wyobraźcie sobie, że to naprawdę jest osoba, która napisała historię i wyobraźcie sobie, że ona zrobiła to w pierwszym sezonie. Faktycznie wcześniej jeździła na przykład tą swoją przepiękną miatką, która co roku ma inne śliczne oklejenie, ale prosto z tej miatki wskoczyła do Porsche i stanęła na pierwszym miejscu, stanęła na podium, zdobyła puchar i wygrała Endurance. A Endurance to jest, jak sama nazwa angielska wskazuje, wyścig, w którym naprawdę liczy się wytrzymałość, wytrzymałość nie tylko samochodu w naprawdę trudnych warunkach, ale też wytrzymałość kierowcy, który utrzyma skupienie, koncentrację, nie popełni błędu, a nawet nadrobi czas i jej się to udało.
A Kaha może późno zaczęła przygodę z motorsportem, jak sama wspomina, ale dla Was to też może być niesamowicie inspirująca historia, ponieważ można zacząć w dowolnym wieku i można iść swoją drogą, można szukać dla siebie ścieżki i Kaha właśnie tak zrobiła. Wcześniej miała oczywiście do czynienia z innymi sportami i to myślę, że wykształciło w niej taki dosyć silny charakter, ale to pozytywne podejście i inne cechy to jest coś, nad czym każdy może pracować niezależnie od sportu czy braku sportu. Kaha prywatnie jest też wykładowczynią na Akademii Wojsk Lądowych, jest menedżerką fitnessu, ale kiedy spotykacie ją właśnie na OS-ach, kiedy spotykacie ją na torze, to jest przede wszystkim takim mega pozytywnym wulkanem energii, a gdy wsiada za kółko, no to idzie, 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 ale w jej jeździe nie mogłabym powiedzieć, że jest jakiś tam element wielkiego ryzyka i takiego pójścia totalnie po bandzie i ratowania się na każdym zakręcie. Więc jest to coś fajnego, z czego można czerpać absolutnie przykład i myślę, że rzeczywiście, jeśli miałabym wskazać kobiety, które mogą być wzorem dla innych wchodzących w ten świat osób, już niezależnie od płci, no to Kaha jest bardzo fajnym przykładem. A ja zapraszam Was także do wysłuchania innych odcinków mojego podcastu Kobiety Motorsportu. Dzięki temu możecie poznać inne zawodniczki, kobiety, które zmieniały historię, debiutantki, amatorki, zawodowczynie. A jeśli Wam się to podoba, to koniecznie, koniecznie zostawcie tutaj komentarz, koniecznie tutaj podbijajcie, udostępniajcie i zapraszam Was do subskrybowania i do śledzenia tego, co robię na co dzień. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. GratoWiedźma.